Wyobraź sobie, że masz samochód tak niezawodny, że wydaje się niemal niezniszczalny, rok po roku, kilometr po kilometrze. On nigdy cię nie zawiedzie. Brzmi zbyt pięknie, żeby mogło być prawdą, prawda? Ale takie samochody istnieją. Dzisiaj nie będziemy rozmawiać tylko o samochodach. Świętujemy legendy niezawodności. Oto 15 pojazdów, które wielokrotnie udowodniły, że poradzą sobie z każdym wyzwaniem. A co ciekawe, niektóre z nich mogą być bardziej dostępne niż myślisz. Numer 15 to Mazda 6. Mazda 6 to sedan, który po prostu się nie poddaje. Jest znana ze swojej doskonałości inżynieryjnej i trwałości. Dzięki silnikowi o pojemności 2,5 litra, który osiąga do 133 litrów na 100 km na autostradzie, wersja z turbodoładowaniem generuje do 250 koni mechanicznych, dzięki czemu nie musisz poświęcać osiągów na rzecz niezawodności. Sześciobiegowa automatyczna skrzynia biegów sprawia, że samochód zmienia biegi płynniej i dłużej służy. Spalanie w mieście wynosi 9,8 litra na 100 km, a na autostradzie 13,3 litra, co zmniejsza obciążenie silnika. Samochód prowadzi się bardzo dobrze dzięki przedniemu i tylnemu zawieszeniu. System G-Vectoring Control Plus pomaga chronić opony i zawieszenie. Bardzo wytrzymała rama stalowa sprawia, że samochód jest bezpieczniejszy i mocniejszy. Systemy bezpieczeństwa Mazdy, takie jak monitorowanie martwego pola i ostrzeganie o opuszczaniu pasa ruchu, również przyczyniają się do bezpieczeństwa i trwałości pojazdu. Przy odpowiedniej pielęgnacji Mazda 6 może przejechać nawet 966 tysięcy kilometrów, co czyni ją mądrym wyborem na wiele lat. Numer 14 to Jeep Cherokee. Modele Cherokee, zwłaszcza pierwszej generacji, znane są ze swojej trwałości i niezawodności. Słynny 4-litrowy silnik oparty na projekcie z lat 50. przetrwał próbę czasu, gdy wprowadzono na rynek model Cherokee. Nawet najstarsze modele, mające już prawie 40 lat, przy należytej staranności nadal działają. Grand Cherokee oferuje doskonały stosunek jakości do ceny. Wytrzymały silnik o pojemności 4,7 litra zapewnia dobrą wydajność. Owszem, przejedziesz maksymalnie 600 do 800 tysięcy kilometrów, zanim skończy się jego żywotność, ale do tego czasu jedyną rzeczą, którą trzeba naprawić, są popychacze hydrauliczne, które zapychają się mniej więcej co 160 tysięcy kilometrów. Jest to zadanie wykonalne w ramach samodzielnej naprawy. Cherokee jest ceniona za swoją trwałość, wszechstronność i wydajność. Sprawdzają się równie dobrze na drodze, jak i na wyboistych szlakach. Dobrze utrzymany model, taki jak Cherokee 2018, oferuje nowoczesne funkcje bezpieczeństwa, mocne silniki i doskonałe możliwości jazdy w terenie. Połączenie niezawodności, przygody i komfortu sprawia, że Jeep jest ulubionym samochodem zarówno do eksplorowania szlaków, jak i do codziennych dojazdów do pracy. Cherokee spełnia oczekiwania na każdym polu.
Numer 13 to Honda Odyssey. Od 1994 roku jest to wybór rodzin i nie trudno zrozumieć dlaczego. Model z 2022 roku jest tego doskonałym przykładem, otrzymując wysoką ocenę niezawodności na poziomie 81 na 100 w skali JD Power. Samochód jest zbudowany tak, aby służył długo. Wielu jego właścicieli osiąga przebieg 482 tysięcy kilometrów lub więcej. Odyssey charakteryzuje się niskimi kosztami utrzymania i wysoką wartością odsprzedażną. Zapewnia komfortową jazdę, dużo miejsca i najlepsze funkcje bezpieczeństwa. Samochód ten otrzymał najwyższą nagrodę Instytutu Bezpieczeństwa Drogowego w kategorii Top Safety Pick. Modele z lat 2017 do 2021 są uważane za najbardziej niezawodne i najlepsze opcje dla osób poszukujących używanego Odyssey. Potrzebujesz wytrzymałego samochodu rodzinnego? Zwycięzcą jest Honda Odyssey. Numer 12 to Red Block Volvo. Czy słyszałeś powiedzenie powolny, ale wytrwały wygrywa wyścig? Krótko o czerwonym bloku Volvo. Produkowane od połowy lat 70. do połowy lat 90., samochody te są mistrzami trwałości. Mimo że samochody takie jak Chevrolet Celebrity i Ford Probe zniknęły, wiele modeli Volvo nadal można spotkać na drogach. Przy odpowiedniej konserwacji pokonują często 1 600 000 kilometrów. Nazwa Red Block pochodzi od jaskrawo-czerwonych żeliwnych silników. Pierwsza wersja, B21, pojawiła się w serii 200. Z biegiem czasu silniki ewoluowały i B230 stał się najpopularniejszy. Ta wersja w wersji podstawowej generuje niezawodną moc 114 koni mechanicznych, co zapewnia pewność prowadzenia. Legenda głosi, że brak mocy w serii 200 nie jest wadą, lecz funkcją bezpieczeństwa. Jedną z najważniejszych cech jest konstrukcja odporna na zakłócenia. Jeśli pasek rozrządu ulegnie zerwaniu, silnik nie dozna żadnych uszkodzeń wewnętrznych, w przeciwieństwie do większości nowoczesnych silników, w których tłoki nie zderzają się z zaworami. To ogromna zaleta pod względem trwałości. Numer 11 to Subaru Legacy. Oto niedoceniany wybór. Subaru Legacy. Samochód słynie z napędu na wszystkie koła, jest niezawodny, przyjemny w prowadzeniu i idealnie sprawdza się w każdych warunkach pogodowych. Modele czwartej generacji, takie jak Legacy z 2004 roku, są chwalone za prowadzenie i oszczędność paliwa. Modele te posiadają również mocny 3-litrowy sześciocylindrowy silnik typu Boxer, który generuje moc 245 koni mechanicznych i moment obrotowy 291 Nm. Solidne podwozie i przyjemność z jazdy sprawiają, że jest to doskonały wybór. Jednak późniejsze modele z przekładnią CVT radziły sobie gorzej. Modele z lat 2005 do 2009 wyróżniają się trwałością, przy czym modele z lat 2006 i 2007 są szczególnie niezawodne. Mimo że model z 2009 roku miał problemy z silnikiem, generacja 2010 do 2014 pod tym względem uległa poprawie.
Modele z lat 2016 i 2017 zostały również dobrze ocenione pod względem niezawodności i zadowolenia klientów. Ogólnie rzecz biorąc, Subaru Legacy to niezawodna i niedroga opcja, z wieloma dobrymi rocznikami do wyboru. Numerem 10 jest Nissan Skyline. Nissan Skyline to coś więcej niż tylko samochód, to arcydzieło inżynierii, które nigdy się nie poddaje. Ten samochód słynie z legendarnej niezawodności i został stworzony, aby służyć długo, w mieście, na autostradzie i wszędzie indziej. Jego silnik to rzędowy sześciocylindrowy silnik z podwójnym turbodoładowaniem, zbudowany z myślą o mocy i trwałości. Mając pod maską ponad 600 koni mechanicznych, można by się spodziewać, że silnik szybko się zużyje, ale nie. Skyline radzi sobie ze zużyciem i awariami, jakby nic się nie stało. Niezawodność Skyline'a opiera się na przemyślanej konstrukcji. Od wytrzymałego układu napędowego po precyzyjnie zestrojone zawieszenie, każdy element zaprojektowano tak, aby wytrzymał obciążenia panujące na drodze i niezawodnie działał. Mocne hamulce i najwyższej klasy układy chłodzenia zapewniają stabilność nawet przy ekstremalnych obciążeniach. Dlatego jest tak popularny wśród kierowców wyścigowych i miłośników samochodów. Nissan Skyline to nie tylko prędkość i przyjemność z jazdy. To samochód, na którym możesz polegać rok po roku, kilometr po kilometrze. Numerem 9 jest Ford F-150. Żadna lista niezawodnych samochodów nie byłaby kompletna bez wzmianki o Fordzie F-150. Ten amerykański klasyk jest wytrzymały, wszechstronny i zbudowany tak, aby służył przez długi czas. W modelach z lat 2011 i 2012 wprowadzono silnik EcoBoost V6, który zapewniał moc i oszczędność paliwa. Modele z lat 2018 i 2019, które są częścią 13. generacji, mają aluminiowe panele nadwozia, które redukują masę i zapobiegają korozji. Te ciężarówki oferują również mocne silniki, takie jak 3,5-litrowy silnik EcoBoost V6, znany ze swojej trwałości. JD Power konsekwentnie wysoko ocenia niezawodność modelu F-150. Jeśli potrzebujesz samochodu ciężarowego, który poradzi sobie z trudnymi zadaniami, F-150 będzie niezawodnym wyborem o sprawdzonej trwałości. Numerem 8 jest Toyota Corolla. Jeśli chodzi o niezawodne, kompaktowe samochody, jedno nazwisko zawsze wygrywa. Toyota Corolla. Ten samochód jest trwały, prosty i łatwy w obsłudze. Nacisk, jaki Toyota kładzie na prostotę, oznacza mniej awarii i łatwiejsze naprawy, gdy zajdzie taka potrzeba. Corolla unika skomplikowanych i efektownych rozwiązań, stawiając na sprawdzone rozwiązania.
Co więcej, jego trwałe komponenty zaprojektowano tak, aby wytrzymywały intensywne, codzienne użytkowanie, gwarantując długoterminową niezawodność. Kierowcy zachwycają się niskimi kosztami utrzymania i doskonałą oszczędnością paliwa. Wielu twierdzi, że ich Corolle wytrzymują od 15 do 20 lat i pokonują z łatwością 500 tysięcy kilometrów lub więcej. Eksperci są zgodni, nazywając to połączeniem ceny i niezawodności w kompaktowym formacie. Wygodny, ekonomiczny i łatwy w utrzymaniu. Nic dziwnego, że samochód ten ma wierną rzeszę fanów. Właściciele sprzedają swoje Corolle w idealnym stanie po prostu dlatego, że są ich właścicielami od zbyt dawna. Jeśli zdecydujesz się na zakup, upewnij się, że naprawdę Ci się podoba, bo zostanie z Tobą na długo. Numerem 7 jest Mercedes-Benz klasy EW124. Klasa EW124 słynie ze swojej legendarnej niezawodności. Samochód ten, produkowany w latach 1984 do 1995, został zbudowany tak, aby służył przez długi czas. Mercedes przesadził z inżynierią, stając się jednym z najtrwalszych samochodów w historii. Wiele modeli w 124 może przejechać 805 tysięcy kilometrów przy podstawowych czynnościach konserwacyjnych. Silniki diesla są szczególnie trwałe, ale wszystkie modele zaprojektowano tak, aby służyły przez wiele lat. Model W124 słynie z niemal niezniszczalności, co przełożyło się na jego niezawodność. Jeśli szukasz niezawodnego i niedrogiego samochodu, W124 będzie świetnym wyborem. Ten luksusowy model pochodzi z czasów, gdy Mercedes kładł nacisk na jakość. Wysokowydajny model 500e, później E500, został opracowany wspólnie z Porsche, ale standardowy model W124 również charakteryzuje się doskonałym stosunkiem jakości do ceny. To sprytny sposób na posiadanie Mercedesa bez rujnowania budżetu, a dodatkowo samochód ten charakteryzuje się tą samą trwałością i niezawodnością, z których słynie ta marka. Numerem 6 jest Toyota Camry. Zbliżamy się do najlepszych z najlepszych. Następnie mamy Toyotę Camry, jeden z najbardziej niezawodnych samochodów. Camry jest prosta i trwała. Dostępny jest silnik 2,5-litrowy czterocylindrowy o mocy 203 koni mechanicznych lub 3,5-litrowy silnik V6 o mocy 301 koni mechanicznych. Silniki te zaprojektowano z myślą o wydajności i trwałości. Napęd na przednie koła i płynnie działająca ośmiobiegowa automatyczna skrzynia biegów zapewniają niezawodną jazdę. System Toyota Safety Sense obejmuje takie funkcje, jak system ostrzegania o opuszczaniu pasa ruchu i system zapobiegania kolizjom czołowym, które zapewniają bezpieczeństwo. Cechą charakterystyczną modelu Camry są niskie koszty utrzymania i długotrwała niezawodność.
Przy odpowiedniej pielęgnacji może z łatwością pokonać ponad 966 tysięcy kilometrów. Camry to mądry wybór dla tych, którzy szukają samochodu na długie trasy. Numerem 5 jest Honda Accord. Kolejny samochód marki Honda na liście, ale ten klasyk nie znalazł się tu bez powodu. Honda Accord słynie z niezawodności, mocnego silnika i trwałych części. Jest to samochód, który nadal działa, nawet przy dużym przebiegu. Wielu właścicieli Accordów twierdzi, że ich samochody działają świetnie po przejechaniu 500 tysięcy kilometrów. Accord wyróżnia się stylowym wzornictwem, wydajnością i przestronnym wnętrzem. Jest wystarczająco przestronny, aby wygodnie pomieścić pasażerów i ładunek. Samochód charakteryzuje się bardzo niskim zużyciem paliwa, co czyni go niedrogą opcją do codziennej jazdy. Pod maską Accorda znajduje się niezawodny silnik i dobrze zaprojektowane podzespoły, które gwarantują lata bezproblemowej pracy. Zarówno na krótkich, jak i długich trasach Accord zapewnia płynną i niezawodną jazdę. Jeśli szukasz samochodu, który będzie Ci służył przez długi czas, Honda Accord jest najlepszym wyborem. Numerem 4 jest Toyota 4Runner. Toyota 4Runner słynie ze swojej niezawodności. Jest zbudowany tak, aby był wytrzymały i gotowy na przygody. Wielu właścicieli widziało, jak ich runnery wytrzymują ponad 500 tysięcy kilometrów bez większych problemów. Konstrukcja ramy i nadwozia zapewnia wytrzymałość. Bez problemu radzi sobie na wyboistych drogach i w trudnych warunkach pogodowych. Dla miłośników jazdy terenowej 4Runner jest najlepszym wyborem. Pod maską znajduje się silnik Toyoty 22RE, jeden z najbardziej niezawodnych silników wszechczasów. Obejrzyj nasz film Silniki, które działają wiecznie, aby dowiedzieć się więcej na temat tego potężnego silnika. Wnętrze jest przestronne i wygodne, z dużą ilością miejsca dla pasażerów i sprzętu. Silnik V6 zapewnia moc niezbędną do jazdy zarówno w mieście, jak i w terenie. 4Runner zachowuje swoją wartość w miarę upływu czasu. Jeśli szukasz SUV-a, który posłuży Ci przez długi czas i poradzi sobie w każdych warunkach, Toyota 4Runner będzie świetnym wyborem. I nie zapomnij zapisać się, aby dowiedzieć się więcej o niezawodnych samochodach. Numerem 3 jest Toyota Land Cruiser. Toyota Land Cruiser to samochód znany na całym świecie, stworzony z myślą o przygodach, zarówno na drogach, jak i poza nimi. Może pokonać setki tysięcy kilometrów, a przy należytej opiece może osiągnąć nawet 1 610 000. Ten SUV, znany ze swojej wytrzymałości, cieszy się popularnością na całym świecie. Sprzedano go już ponad 10 milionów egzemplarzy. Mimo że Land Cruiser jest drogi, jego jakość uzasadnia inwestycje. Roczne koszty utrzymania wynoszą około $800, co jest kwotą rozsądną w porównaniu do innych luksusowych crossoverów, takich jak Cadillac Escalade i Lexus LX. Przy ocenie niezawodności na poziomie 83 na 100 punktów Land Cruiser jest sprawdzonym wyborem dla tych, którzy potrzebują mocnego pojazdu.
Trwała konstrukcja, płynna jazda i luksusowe wyposażenie sprawiają, że jest to ulubiony samochód. Niezależnie od tego, czy jeździsz po bezdrożach czy po drogach utwardzonych, Land Cruiser sobie poradzi. Jeśli szukasz wytrzymałego i wydajnego SUV-a, Land Cruiser jest trudny do pobicia. Numer 2. Toyota Sequoia. Dla rodzin poszukujących wytrzymałego SUV-a Toyota Sequoia będzie najlepszym wyborem. Od momentu premiery marka Sequoia zyskała solidną reputację, zwłaszcza w przypadku modeli wyprodukowanych w 2009 roku i nowszych. Późniejsze modele mają mniej usterek i zapewniają płynniejszą jazdę, dzięki czemu idealnie nadają się do wieloletniego użytkowania. Ocena niezawodności Sequoi jest wysoka, 83,5 na 100. Jest to jeden z najniezawodniejszych samochodów Toyoty, obok Yarisa i Priusa. Roczne koszty utrzymania wynoszą około $642, co jest średnią ceną w przypadku SUV-a tej wielkości. Naprawy zdarzają się rzadko i tylko około 15% usterek ma charakter poważny. Sequoia oferuje dużo miejsca dla rodzin i słynie ze swojej wytrzymałości. Można nią pokonać setki tysięcy mil. Jeśli potrzebujesz wytrzymałego rodzinnego SUV-a, Toyota Sequoia będzie solidnym wyborem. Numerem 1 jest Lexus LS400. A na pierwszym miejscu znalazł się Lexus LS400. Dziennikarz motoryzacyjny Matt Farah pokonał swoim LS400 dystans 1 610 000 km. Ta luksusowa limuzyna została zbudowana tak, aby służyć przez długie lata, a jej silnik może pracować bezproblemowo przez dziesięciolecia. Wprowadzony na rynek w 1989 roku model LS400 zmienił zasady gry w segmencie samochodów luksusowych, oferując niezawodność rzadko spotykaną w modelach luksusowych. Pod maską kryje się mocny silnik VE8, znany ze swojej żywotności. LS400 zapewnia również płynną jazdę i wygodną, cichą kabinę, dzięki czemu jest ulubionym samochodem osób ceniących luksus i niezawodność. Konserwacja jest łatwa i niedroga w porównaniu do innych samochodów luksusowych. Właściciele często zgłaszają rzadkie problemy, nawet przy dużym przebiegu. Dla tych, którzy szukają luksusowej limuzyny, która ich nie zawiedzie, Lexus LS400 jest jedną z najlepszych opcji. Oto nasza lista samochodów, które po prostu się nie psują. Nie zapomnij zapisać się, aby dowiedzieć się więcej o niezawodnych samochodach.